Siemaneczka, dzisiaj gramy w Toca Boca i jeśli wam film, zostawcie łapkę i subskrypcję. I dzisiaj będę kupywać kreator postaci i muszę, no, w ogóle wszystko może od nowa zrobię, wszystkie postacie od nowa. Dobra. I widzimy się za chwilę, jak już kupię. Okej, już kupiłam i tyle mogę zrobić postaci. Powinnam to na początku kupić. No ale <clears throat> na szczęście już mam. Ej, i tak mogę te. A mi się te włosy zawsze podobały i ja jestem zdziwiona, jak będzie wyglądać wszystko. Wszystkie te postacie. To znaczy te rzeczy w sensie. I zrobię sobie inną rodzinę, że ja niby jestem mała. Dobra. O, są i te włosy, bo już myślałam, że nie będzie. Ja takie nie chciałam mieć w realu, no ale muszę to puszczać. O, to są z tymi końcówkami. O, to są te. Tylko jeszcze popatrzę. No to już chyba są te zwykłe, a ja chcę jakieś te. <clears throat> Do tego różowe by pasowały. Kolor włosów. Ale takich nie będę brała. Tylko wezmę tak co do fragmentu moje. <clears throat> Ja mam taki średni blond lub platynowy, więc na pewno nie takie. Czekajcie. <laughs> To będzie jakby to tak wziął. No takie by mi się marzyły ciemnawe. No ale wolę mieć swoje naturalne w grze. Dobra, mogą być takie aciuchy. Ucie. Co to jest? A, to ręczniki. A tu takie coś, a tu takie coś, a tu takie coś. Oh my god. Wyobrażałam sobie to sobie gorzej. A jest jeszcze lepsze. Ja bym chciała coś czarnego. To jest spoko też.
Co to jest? Myślę, że to. Mam podobne dżinsy. I taki top mam biały. <clears throat> No dobra. I brwi to ja mam kolor. Nie wiem, ja mam jakieś takie. Mogą być takie, myślę. O, a to nawet grzywkę ma, no to spoko. Może takie oczy nie, no, no. Nie no, zwykłe wezmę. <clears throat> Co to jest? A bo tu jeszcze są. Myślę, że takie. A na głowę chyba nic nie będę brać, chyba że jeszcze popatrzę. Jakieś kapelusze. I nie. U. U, o, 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 wow. To jest przepiękne. Ale jeszcze te ciuchy mi są jest ładne, tylko tak. A bo tutaj są, a ja tu nie zerknęłam w sukienki, serio.
Chyba wezmę to lub to. Lub jeszcze to. To. No i trochę się zejdzie, bo ja i jakieś takie dekoracje w grze, no to... <laughs> A to co to jest? Ej! Teraz muszę szukać. Dobra, no oczywiście przez parę sekund tylko tego szukałam. I moja postać będzie tak wyglądała. <clears throat> I teraz, jak mówiłam, zrobię sobie inną rodzinę, że ja jestem niby taka mniejsza, czyli jestem w trzeciej klasie, czyli takie oficjalne. No i teraz sobie zrobię może mamy. Tylko ja się zastanawiam, czemu nie mam wszystkich włosów, co u innych były. To jest tutaj żona. Dobra, myślę, że wezmę włosy.
Czekajcie. Te. A kolor będzie... Czekajcie, bo to muszę... No. Można powiedzieć. O, dla syrenek nawet jest. Te włosy może inne. Dobra, takie. Ciuch jeszcze jakiś inny. Nie, tego nie.
Myślę, że wezmę to. No i okej. Teraz zrobię tatę. No halo. To. Czemu tutaj są te koczki dla dziewczyn? Co jest podejrzane. O, a są nawet te kurtki. Co to jest? Nie wiem. No, można powiedzieć. Teraz sobie zrobię siostrę i to będzie ostatnia postać. I włosy. Ej, a wiecie co, ja tych nie biorę, tylko chcę zobaczyć ubrania, bo zawsze było mało i takie kiepskie, jak się nie miało tych dodatków.
Kurde, będzie ciężko nawet można powiedzieć. Nie, no. Tylko tyle. No dobra, ale ważne, że się polepszyła kolekcja. Ona niech będzie miała lat 7 lub 5, no 5. Bo też będę robić historyjki. Myślę, że to będzie spoko. A te włosy właśnie to chyba wezmę. Wiem, które takie dwa warkocze może. Lub to? Nie. Jak coś, to nie mówię, że ostatecznie będę miała te włosy u siebie, bo będę sobie robić fryzury. Różne. O, tu są te warkocze. Dobra, a kolor więc będzie taki. A na głowę... Co to jest?
Dobra, myślę, że tak to może wyglądać. I jak coś się pytacie pewnie, gdzie to będzie wszystko mieszkało. Więc ja mam też swój osobisty dom do innej serii. Wiecie, jak jestem taka już dorosła bardziej. Więc to też na walentynki robiłam. A teraz idziemy do domu, co byliśmy tam ostatnio chyba w grudniu. Jak coś to sprzątałam tam, robiłam trochę remontów, znaczy po świętach. Oj, to się da wyjąć. A to tak gdzie? Już mi postać musiała zginąć. Jak toż, no. Czekajcie, no to niemożliwe jest. Dobra, zrobiłam pauzę i dołożyłam mu te nauszniki, żeby to coś dało. No ale to będzie zawsze coś na zimę. Jak coś, to będę jakiś sklep sobie robić. Dobra, to zostawiam tu i spadamy. <laughs> Dobra. Proszę mi tu włazić. I idziemy do tego starego domu, co było się ostatnio w grudniu. Znaczy, wy oglądaliście to ostatnio w grudniu. Raczej. O, tutaj. Posprzątałam niektóre rzeczy świąteczne. Niektórych jeszcze nie. Dobra, proszę mi iść już z tej chaty. Oj, no sorry. To nie twoje. Aha, to trzeba będzie dwa pokoje przerobić. No, macie, będziecie mieć swoje dzieci. <laughs> Ej, a da się ich tu? Nie da się, szkoda. Jak coś, to masz już ubrania, widzisz? I kurtkę. Widzisz? Dobra, tą kurtkę jej zostawię. Wezmę jakiś ten karton. Nie zwracajmy proszę na to uwagi. A to jak już po drodze to powyrzucam.
No i wezmę kartony. Halo, no. I na takie potrzebniejsze rzeczy, bo będę tu robić remonty. Jeszcze nie wiem, czy na odcinku, czy nie. Dobra. To zostaje. To też zostaje. To też zostaje. I to też zostaje. To też zostaje. To też zostaje. To się potem zrobi. Hihu. No i dobra. Będę kontynuować w następnych odcinkach i będę też nagrywać z tego historyjki. I jeśli wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!